Weź głęboki wdech, zamknij oczy i wyobraź sobie tą małą wersję ciebie. Może być siedmio-dziesięcioletnia. Jaka pierwsza ci przyjdzie do głowy? Wyobraź sobie, jak ta mała wersja ciebie biegnie w twoją stronę z otwartymi ramionami. A ty odwracasz się i odchodzisz. Ta mała wersja ciebie biegnie w twoją stronę, ale ty odchodzisz od tej małej wersji ciebie. Ona widzi już tylko twoje plecy. Woła do ciebie, ale ty się nie zatrzymujesz. Słyszysz wołanie tej małej wersji ciebie i ignorujesz je, bo nie chcesz błądzić w przeszłości. Teraz wyobraź sobie, że zatrzymujesz się, kucasz i obracasz się w stronę tej małej wersji ciebie. Spójrz jej w oczy, tej małej wersji ciebie. Przeskanuj jej twarz. Zauważ jej emocje. Przytul ją i powiedz jej, że wszystko będzie dobrze. Powiedz jej, że zasługuje na wszystko, o czym marzy. Że jest doskonała, taka, jaka jest. Powiedz jej, że nie musi się zmieniać, żeby zasłużyć na miłość, że to nie jest tak, że się do czegoś nie nadaje. I powiedz jej, że te wszystkie rzeczy, które słyszała na swój temat, nie miały nic wspólnego z nią, tylko z osobami, od których te rzeczy słyszała. Przytul ją mocno. Powiedz tej małej wersji siebie, że ją kochasz. Wyobraź sobie, że wstajesz i kiedy tylko zaczynasz odchodzić, ta mała wersja ciebie jest obok i trzyma cię za rękę, a ty trzymasz za rękę tą małą wersję siebie. I od teraz świadomie jedziecie razem. A teraz otwórz oczy. Jak się czujesz? Jeżeli chcesz dotknąć wewnętrznego dziecka i spotkać się z nim w bardziej świadomy sposób, to zapraszam do kursu Wewnętrzne Dziecko plus Wybaczenie. Do em, końca grudnia jest e, promocja na ten kurs, także zapraszam Cię, jeżeli masz ochotę na ten rodzaj pracy.